Proszę Państwa,
Przebieg do dwudziestu tysięcy.
nie będzie inaczej, bo ja te auta kupujemy jakby regularnie stąd.
Tak, silnik jeden cztery do jeden sześć. Automatyczna.
O cię choroba. Wiedzą Państwo, siedemnaście i pół rzeczy? W automacie jeszcze.
O i koła masz zimowe. Tak na felce.
Co moja brygada myślicie? Warto? Chyba warto, nie?
Warto po prostu nie iść dalej już.
Oj kurwa, wyłączyłem go, zajebisty.
Bateria?
Nie, wyłączyłem go przez przypadek przycisk ten.
Okej. Chłopaki chcieli odpuścić, teraz na plac wjeżdżali w nim. Chłopaki chcieli zostawić, iść dalej. Ja mówię, zostawcie, zostańcie przy nim, bo... Nie no, dwudziestka na szybie, nie będzie dziewiętnasty.
Jest, do, jest dobrze. Ja bym tylko jeszcze yy, ostatnią rzecz sprawdził. Na szybko. Jak długo się ten Carvertical ładuje?
Klapa w prądzie. Najpierw zobacz do schowka, czy ma kwity. Potem się martw wertykalem. Jak są kwity oryginalne z fakturami z A S O,
Nie ma nic, nie ma nic. Jest pustka.
no to, no to musi być w wirtualu. Ja nie potrafię w Volvo znaleźć serwisów. Czasami gdzieś tutaj.
A, tu jest coś u góry.
A ty, młody handlowcu, ty kurczaczki.
Dobra, dobra. No to się wszystko trzeba tu.
dwudziesty pierwszy rok, pierwsza rejestracja. Co to jest dla klienta?
Mhm.
To jest milion złotych do przodu.
Mhm.
No chichy, śmichy, a wiecie, o czym mówię.
Na, na stare na pewno milion wyszedł.
Wszystko, wszystko Volvo.
Serwisowane Volvo. A patrz,
Ostatni ma sto czternaście. U. To by wychodziło ile różnicy? sześćdziesiąt?
Ostatnio wpisane.
sześćdziesiąt, no.
No. Ale bierz pod uwagę wciąż cenę, rocznik, pierwszą rejestrację weź pod uwagę.
Mhm.
Że jest to benzyna super wypasiona z napisami. Tu produkowano, tędy jechali. Tutaj cyknęli, a tam coś.
Nie no, jest... Yy...
jest bardzo duża roz, rozbieżność cenowa, więc ja bym to wzięła, bo tam, bo mówię ci, naj, najtańszy jest za dziewięć dych.
Jest... Tu fotel tylko wyprać.
Gdyby się Państwo nie brali nigdzie od tego auta, ja wręcz zalecam. Zalecam, żeby przy nim zostać.
Tak? To co? Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, nie?
Trzymacz na środku, sztywna listwa była,
Nie stracisz, tak ci powiem, no na pewno nie stracisz.
ale nie, nie strasznie.
Zawijamy to.
Ile, ile, ile masz, yy, ile to masz, co?
Yy, propozycja moja dookoła placu rundka.
No.
Ktoś z Was automatem jeździł w życiu?
Ja jeżdżę całe życie automatem.
<laughs>
Trzeba zamknij klapę, bo i tak się nie...
Ja nie będę jeździł.
Wiesz, zawsze, zawsze, siedźcie, siedźcie.
Możemy?
Ja zaraz mu powiem. Posmacha na inne rundę, ja?
Nie muszą wszyscy jechać. Tylko tutaj ostrożnie, bo często ktoś wjeżdża z komisji, żeby się nie miał zderzenia czołowego, bocznego.
Jedziesz?
A jadę z tobą, dobra.
Zawsze z kimś doświadczonym fajnie się jest przejechać, nie?
Doświadczony, widziałeś tam, a nie, nie widzieliście, jak panowie widzowie byli.
No ja przecież, ja przecież powiedziałem, że, że ten, że sławny jesteś.
A nie, ty, ty byłeś, a okej, ty byłeś. Proszę pana, jak przenieść, przewieźć większą ilość gotówki przez granicę?
Słyszałem to.
Mówię, panowie, no w kieszeni.
Normalnie, a jak to?
No i to jest, to jest to, po co przyjechaliście, podejrzewam. dwudziesty rok, pierwsza rejestracja to zrobi wielką robotę. Posłuchajmy zawiasu.
To jest pierwszy rok.
Tak, pierwsza rejestracja, no.
Kojarzę ten plac z vlogów. To był ten plac, który mi się najbardziej podobał na tych vlogach.
Place są, place są piękne. On tu jest od niedawna dro... Wejdziemy? Wejdziemy.
To wejdziemy, a co mam nie wejść?
Zaraz się okaże, że przetarcia na boku będą wpływały na cenę. Panie Aliku, mamy przetarcie.
Gdzieś tu coś można, tam de de delikatnie go tam...
Do, do końca, do końca, do końca. Ja będę tutaj subtelnie, bo oni zaraz będą ryczeli, że jak jest, jak jest lato, jak jest lato, jest wiesz kurz, to potem wszyscy w kurzu.
Ty, tylko chciałem ten... Kurz, no. Ale ogólnie jest fajnie.
No, po to się tu spotkaliśmy.
Jest fajnie. Hej, tam na kołach można wrócić. Czy nie można?
Ech. Jak ktoś pomoże, jak ktoś pomoże w rejestracji, no bo
Bo tak jeszcze nie... Tak nie, tak nie kupowałem, żeby na kołach tam wrócić.
ja nie pomogę, bo muszę śmigać dalej, bardzo mi przykro. A jeszcze mam co do oglądania, ho, ho, ho.
Dobra, a u nich to wygląda tak, że jak zapłacę, to może tu chwilę zostać.
No, kilka dni może zostać nawet. Oni go na tył komisu wycofują
No to dobra, to wtedy jest problem do rozwiązania dalej, no.
i czekają, i czekają, co, co, co się wydarzy. Gdzieś tam telefon, telefon bierzemy.
O, a tu chyba nie ten.
Zaraz musi czarny pojechać, my w lewo zaraz pod zakaz.
Aha, aha. Spoko, jest, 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 jest jakaś orientacja w terenie.
Tam, tam gdzie, tam, gdzie, tam gdzie B M W. E, kudłate, widzę cię. No gdzie tu pod zakaz, gdzie tu pod zakaz? Już do chudego idę, bo ten ma parzoty fajne, ja akurat potrzebuję.
Elegancko.
Automat benzynowy w pięknym roku. Jeszcze kółko zapasowe dali. Nawet cztery sztuki. Morgen, guten Morgen.
Dobra, to yy, zawinąłbym to, tylko teraz pytanie, yy, pomógłbyś z nimi, żeby to, żeby, żeby to kupić? Od nich?
No pewnie, zaraz tu idziemy ogarnąć. Trzeba im dać pieniądz u tych chyba, u tego wysokiego.
Gdzie to było? Tam dalej. No, pieniądz to na pewno.
Tutaj stał czy dalej?
Nie, nie, tam dalej, bo widzę moich, widzę moich.
A tam dalej, przepraszam. A tu farbowany jest.
Widzę moich.
Nie spodziewali się, że z drugiej strony przyjedziemy. To sprytne.
Jaki wyczochrany fotel.
Proszę Państwa, tu musiał być ruchane. Ja pierdzielę. Albo grubo dupa jeździła. Zobaczcie, jak pęknięta szyba boczna. Ale gut? Ja, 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 idziemy. Schon glass broken. Yy, welche Baujahr? A, okej. <laughs> Bardzo dobry czas. Dobra. To wasze auto jak transportujecie?
To ja to się jeszcze przemyślę.
Czyli mojego laweciarza nie brać, nie, nie, nie angażować.
Znaczy nie, no jeszcze, jeszcze pytanie, czy on by był chętny. Jak byłby chętny, to za jakie pieniądze po prostu i tyle.
Bo, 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 ja, bo ja, bo jak ja, bo jak ja kupię auto, to ja pakuję moje, bo jak będziemy na swoje myśleli, to ja najpierw pakuję swoje.
Tam ja tam chyba jakaś ładna Insignia stoi. Może? Ładna.
Insta zielona?
Ja, ja nie jestem zainteresowany, ale może ty, no nie wiem. Bo ja widzę na vlogach te Insignie.
Ja nie no. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma dzisiaj jakby zamówień na Insignię. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.